Dziś odwiedziliśmy gospodarstwo agroturystyczne Alpakoland, położone w malowniczej okolicy niedaleko Margonina. Chciałbym Państwu przedstawić pana Jacka Ładę, który przybliży historię gospodarstwa i opowie też trochę o naszej hali.
Witam serdecznie. Alpakoland powstał osiem lat temu, kiedy na świat szedł nam syn Wojtek. Od ośmiu lat istnieje właśnie Alpakoland w Klotyldzinie koło Margonina. Od początku samego zakochaliśmy się w niesamowitych zwierzętach, właśnie takie jak alpaki. Alpaki do Alpakolandu przyjechały właśnie z Peru. Mieszkają u zboczu And na wysokościach od trzech do pięciu tysięcy metrów. Są to niesamowite zwierzęta pozbawione agresji. Do nich dołączyły też i inne zwierzaki, takie jak kozy, owce, świnki, no i też konie. Należymy też do ogólnopolskiej sieci gospodarstw edukacyjnych. Uczymy dzieci jazdy konnej, robimy terapię dla dzieci niepełnosprawnych. W związku z czym postanowiliśmy zakupić wspaniałą oto tutaj właśnie halę z firmy POLPLAN. Postanowiliśmy kupić właśnie halę dwadzieścia na czterdzieści, która nam tutaj zapewnia w momencie, kiedy deszcze, są opady. W okresie jesienno-zimowym, kiedy wcześniej nie mogliśmy prowadzić takich terapii, na dzień dzisiejszy jest to możliwe, ponieważ hala jest oświetlona, z czego jesteśmy zadowoleni. Jest przede wszystkim bezpieczna. Mamy tutaj naprawdę takie wzmocnienia, które w momencie, kiedy są duże opady śniegu, nie ma najmniejszego problemu. Ona się nie zawali. Jest to potwierdzone atestami. Ona ma gwarancję wieloletnią. Patrząc na tą halę, myślę, że dwadzieścia lat nie będzie trzeba nic kompletnie dotykać. Jesteśmy wdzięczni firmie, która nam bardzo szybko zrealizowała ten niesamowity obiekt. Bardzo fajnie nam się rozmawiało od samego początku.
Jak pan widzi horyzont czasowy zwrotu inwestycji w naszą halę?
Mamy od kilku miesięcy tą halę. Już jest obstawa jeździecka, gdzie często, gęsto przyjeżdżają do nas codziennie praktycznie dzieci na tą ujeżdżalnię. Uczymy ich właśnie jazdy konnej.
Bardzo polecamy wszystkim Alpakoland. Można nawiązać kontakt z prawdziwą przyrodą i ze zwierzętami, które są naprawdę bardzo przyjazne, co potwierdzam. Miejmy nadzieję, że nasza hala będzie Wam służyła przez wiele, wiele lat i będziecie się rozwijać. Zapraszamy do Alpakolandu i bardzo dziękujemy za gościnę.
Również bardzo dziękuję i cieszę się, że ta hala jest tutaj właśnie w Alpakolandzie.
Jak śmieje się koń? Tak się śmieje.